Dany jest trapez ABCD, w którym boki AB i CD są równoległe oraz punkt C ma współrzędne 3, 5. Wierzchołki A i B tego trapezu leżą na prostej o równaniu y równa się 5x plus 3. Wtedy bok CD tego trapezu zawiera się w prostej o równaniu. Żeby to ustalić, to wykonamy prosty rysunek poglądowy do tego zadania. Narysujemy trapez, który oczywiście ma dwie podstawy równoległe. AB jest równoległe do CD. Wiemy, że punkt C ma współrzędne 3, 5. Ponadto wiemy, że wierzchołki AB leżą na prostej o podanym równaniu. To przedłużę tutaj ten bok AB i podpiszę, że ta prosta, na której leży bok AB, wyraża się równaniem y to się równa 5x plus 3. My musimy wyznaczyć prostą, która zawiera bok CD, czyli tutaj będziemy mieli prostą przechodzącą przez bok CD i musimy wyznaczyć jej równanie, oznaczę ją literką K. Żeby wyznaczyć równanie prostej, to musimy mieć jej współczynnik kierunkowy i wyraz wolny, jeżeli chcemy ją zapisać w postaci kierunkowej, czyli takiej jak ta. Skoro ta prosta ma być równoległa do tej, to współczynnik kierunkowy będzie taki sam, czyli będzie ona w postaci y to się równa 5 razy x plus jeszcze jakiś wyraz wolny b. Żeby wyznaczyć tą literkę b, to możemy podstawić do równania tej prostej współrzędne punktu, które należą do tej prostej. Punkt C ma współrzędną x-ową równą 3, y-ową równą 5, to możemy do tego równania podstawić pod y piątkę, pod x trójkę, czyli będziemy mieli 5 razy 3 plus b, no i otrzymaliśmy równanie, z którego teraz możemy wyliczyć b. B to się równa 5 minus 15, czyli minus 10. Zatem stąd wynika, że nasza prosta k wyraża się równaniem 5x minus 10. Pod b podstawiłem minus 10. No i mamy gotowe równanie prostej zawierającej bok CD. No i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie C.